Cześć kochani, z tej strony Zuzia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na miesiąc listopad. Przepraszam, jeśli coś będzie nie tak, ale lekko się stresuję, bo jednak jest to pierwszy odcinek, który na moim kanale się pojawi. Mam dla Was tutaj 8 książek, które chciałabym przeczytać. Mam nadzieję, że wszystkie mi się uda, ale nie będę się tego tak ściśle trzymać, bo może będę mieć ochotę na coś innego i akurat nie uda mi się zabrać za to, co teraz Wam pokażę. Na początku przygotowałam dla Was dwie książki. Dwie książki od pani Agaty Christie. Jedna z nich to I nie było już nikogo, a druga to jest Śmierć na Nilu. Ja z panią Agatą jeszcze nie miałam przyjemności się spotkać, w tym sensie, że nie czytałam jeszcze żadnej książki i twórczości, natomiast ostatnio się bardzo przekonałam do kryminału i chciałabym właśnie, żeby pani Agata była tą pisarką, która mi pokaże, że to, że ja stwierdzę teraz, że kryminały są super, to jest prawda. Liczę na to, że mi się bardzo będzie podobać jej twórczość. I nie było już nikogo zaczęłam czytać. Z tego, co się orientuję, opowiada to o 10 osobach, które w wyjątkowych okolicznościach trafiają na wyspę żołnierzyków. No i tam się różne dziwne rzeczy dzieją. Więc ja jestem bardzo tą książką zaintrygowana i nie mogę się doczekać, żeby ją dalej czytać. Natomiast Śmierć na Nilu szczerze nie mam pojęcia, o czym opowiada. Wiem tylko, że to jest o jakimś rejsie, o jakimś statku. Pewnie będzie jakieś zabójstwo. Zobaczymy. Na pewno jak przeczytam, to będziecie mieli okazję usłyszeć moją opinię na temat tej książki. Za kolejną książkę trochę się boję zabrać, ze względu na to, że jest to książka bardzo wychwalana. Wszystkie części zostały bodajże zekranizowane i po prostu wszyscy tę książkę uwielbiają. Znaczy nie wszyscy, no ale dużo osób, które czyta podobne książki do mnie, bardzo ją poleca. I jest to Zmierzch Stephenie Meyer, bodajże tak to się mówi. Nie jestem dobra w wymawianiu imion i nazwisk zagranicznych pisarzy. O czym jest Zmierzch? No chyba nie muszę opowiadać, dużo osób raczej o nim słyszało i dużo osób o nim dużo wie, ze względu na to, że no to jest bardzo głośna seria, którą tak jak w sumie Harry'ego Pottera wszyscy znają. Nie oszukujmy się. Więc, ale tak pokrótce to jest sobie dziewczyna, nastoletnia dziewczyna i ona poznaje też nastoletniego Edwarda, chociaż nie wiem, czy on jest nastoletni, podejrzewam, że nie, bo jest wampirem. No i tu się dzieją takie różne dziwne rzeczy. Oczywiście jest dużo miłości i tak dalej, więc jestem nią zaintrygowana, bo lubię taką tematykę, ale też się mega boję, że mi się nie spodoba, bo jednak mam przez te wszystkie opinie trochę wygórowane co do niej oczekiwania.
No, zobaczymy. Mam nadzieję, że będę nią zachwycona. Kolejna książka to jest moja lektura szkolna i trochę się jej boję ze względu na jej objętość, bo ma 600 stron, a ja do lektury jestem bardzo uprzedzona i większość mi się niestety nie podoba. Jest to Lalka Bolesława Prusa. Z tego co wiem, jest to jakaś opowieść o miłości, ale nie wiem do końca kogo do kogo i tak dalej. Totalnie się nie orientuję, o czym ona jest. Trochę się boję, ale moja polonistka bardzo mówiła, że Lalka to jest bardzo fajna lektura, miło się ją czyta. No i ja mam nadzieję, że mi się też bardzo spodoba ta książka. Aczkolwiek no strach trochę jest, bo jest to 600 stron i ja nie wiem, czy mi się to uda przeczytać do końca 2020 roku. Natomiast no będę się starać, chociaż tą pierwszą część przeczytać, bo są podzielone na dwie części. Więc trzymajcie za mnie kciuki, <laughs> bo no, ja nie przywykłam do długich książek, raczej wolę te krótsze, bo po prostu pomimo tego, że mnie mniej wciągają, to przez to, że są krótsze, mogę poznać więcej historii, bo szybciej się je po prostu czyta. Teraz Wam pokażę dwie książki i obydwie to są kontynuacje jakiejś serii. Pierwszą z nich jest Zbuntowana i ja Niezgodną czytałam chyba w sierpniu albo w lipcu i bardzo mi się podobała. Ja się zakochałam w tej historii. Zresztą zakochałam się też w filmie, <laughs> bo właśnie przez film zaczęłam czytać. I oczywiście od razu zamówiłam wszystkie części i no, wszystkie części mam, a jednak nie mogę ruszyć dalej. Nie wiem, o co chodzi, ale ja nie mogę teraz jakby znowu zachęcić się do czytania tej książki. Zaraz po przeczytaniu Niezgodnej, jakbym po nią sięgnęła, to na pewno sprawiłoby mi to ogromną przyjemność. Natomiast no, z niewyjaśnionych przyczyn tego po prostu nie zrobiłam i ona dalej stoi na mojej półce z książkami do przeczytania i nie mogę się po prostu zmusić. A chciałabym dalej ruszyć z tą serią, no bo jednak to jest 4 króciutkie książki i fajnie by było ją skończyć i móc powiedzieć o swoich odczuciach. Mam nadzieję, że w listopadzie mi się akurat to zmieni i z wielką przyjemnością po nią sięgnę i będę mogła Wam po prostu powiedzieć, o czym ona jest, czy mi się podoba, czy nie. Kolejną książką jest Gwiazda Wieczorna Wschodzi, czyli druga część Baśnioboru. Ja Baśniobór miałam okazję czytać w tym miesiącu, czyli w październiku, zresztą będzie o nim więcej mowa w podsumowaniu miesiąca, które zamierzam nagrać, bo jeszcze nie nagrałam. Nie mam zielonego pojęcia, o czym opowiada ta część. Wiem, że znowu właśnie dzieciaki Kendra i Seth wejdą do Baśnioboru i pewnie coś się tam będzie dziać, ale nie mam zielonego pojęcia co i jak. Trochę mnie przeraża ta seria, ponieważ z każdą książką jest o 50 stron więcej i chyba ostatnia część ma 550 około.
Co dla mnie jest akurat dużo, no. Co dla mnie jest akurat dużo. Podejrzewam, że dla innych osób może nie, no ale dla mnie to trochę jest. I boję się właśnie tej ostatniej części, no ale przecież to jest druga, ona jeszcze nie jest taka długa i bardzo chętnie bym ją przeczytała. Myślę, że na pewno w tym miesiącu ją przeczytam, jak nie więcej części z tych serii, bo ja po prostu w pierwszej części byłam zauroczona. Zresztą będziecie mogli to zobaczyć, usłyszeć ode mnie moją opinię w podsumowaniu miesiąca, która pewnie będzie niedługo. Kolejna książka jest tak naprawdę moim rereadem, czyli książką, którą chciałabym przeczytać po drugi raz. Ja już ją czytałam jakieś 3 lata temu i jest to Girl Online, Girl Online i nie mam zielonego pojęcia, jak to się mówi, ja nie jestem dobra z angielskiego niestety. Muszę się Wam przyznać z bólem serca, że nie jestem. Ja ją czytałam, jak już powiedziałam, jakieś 3 lata temu i ja byłam po prostu zakochana w tej historii. Po prostu uwielbiałam tą książkę i mogłabym nawet stwierdzić, że wtedy powiedziałabym, że to jest moja ulubiona książka. Natomiast no ja teraz z biegiem czasu nie za bardzo pamiętam, co w niej było, dlatego chciałabym ją sobie bardzo przypomnieć i przeżyć to wszystko na nowo. Mam nadzieję, że mi się spodoba tak jak za pierwszym razem. Z tego, co się orientuję i z tego, co pamiętam, jest tutaj przedstawiona historia Penny, która zakłada swojego bloga i tam dzieli się <laughs> swoimi najskrytszymi myślami. No i ona tam wyjeżdża potem do Nowego Jorku, poznaje Noah, no i tak dalej, i tak dalej. Pewnie jest tutaj miłość, na 1000% jest tutaj miłość. Jestem tego bardzo ciekawa. Naprawdę liczę na to, że mi się spodoba tak jak pierwsza część, no ale jeśli nie, no to trudno, <laughs> żyjemy dalej. Więc to jest moja kolejna książka, którą bym chciała przeczytać w listopadzie. Ostatnią już książką są Chłopcy z Placu Broni. I może ja bym tej książki nie chciała akurat w listopadzie przeczytać, bo z tego co wiem, to jest to bardzo dołująca pozycja, która no, może wywołać bardzo dużo łez. Ja się tego trochę <laughs> boję, ja nie lubię smutnych książek, szczególnie, że wiecie, jak sięgam po książkę i nie wiem, jak się to zakończy, nie wiem, że się zakończy po prostu przykro, no to czytam, żyję tą nieświadomością, tak? A potem jestem taka zszokowana, że co tu się stało? Dlaczego tak się skończyło? A to jest książka, o której już na początku wiem, że będzie przykra i dlatego się trochę boję za nią zabrać. Natomiast no w sumie listopad jest bardzo dobrym miesiącem na tą pozycję, zważywszy oczywiście na to, że jest zimno, jest ciemno.
Jest też Święto Niepodległości, a tu też coś opowiada chyba o wojnie? <laughs> Tak mi się zdaje. Najśmieszniejsze jest to, że to jest lektura w podstawówce, ja tego po prostu nie miałam, więc tego nie czytałam. Natomiast no, jestem zaintrygowana. Ja dostałam to od mojej cioci na imieniny bodajże albo na urodziny. Jakiś czas temu, kilka lat temu, i ona mi wtedy powiedziała, żebym sięgnęła po tą książkę dopiero jak będę pewna, że chcę ją przeczytać. I teraz jestem pewna, że chcę ją przeczytać, natomiast nie wiem kiedy. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać ją w listopadzie, ale jak nie, nie będę się do tego zmuszać. Na pewno nie przeczytam ją w grudniu, bo ja w grudniu jestem bardzo optymistyczną osobą i nie będę mieć ochoty po prostu na smutek. To już tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Przepraszam, że czasami mogę coś głupiego powiedzieć i tak dalej, ale ja trochę się jeszcze stresuję, bo no wiadomo, dopiero co zaczynam, więc nie wszystko będzie tutaj idealne, tak jakbym chciała. Możecie pisać w komentarzach, co Wy zamierzacie czytać w listopadzie, jestem bardzo tego ciekawa. No i zapraszam na mojego Instagrama czy Goodreadsa, gdzie po prostu cały czas zawsze po przeczytaniu jakiejś książki piszę jakąś krótką recenzję na jej temat, więc tam będziecie mogli na bieżąco widzieć, co ja aktualnie czytam. No i to w sumie tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!